Przed chwilą, jak tylko dostałam powiadomienie, że te paczki są w paczkomacie, to po prostu biegłam ile sił w nogach. Zrobiłam sobie zakupy i to jak na mnie naprawdę całkiem spore. Dałam sobie takie przyzwolenie tak naprawdę w okolicach urodzin, kiedy tam dostałam od rodziny jakąś kasę, to stwierdziłam, że tę kasę przeznaczę sobie na coś dla mnie. Tak naprawdę od czasu, kiedy zaczął się temat wykańczania mieszkania, bardzo rzadko sobie coś kupowałam. Często było też tak, że jak już sobie coś kupiłam, to po prostu miałam potem wyrzut sumienia. I teraz pierwszy raz od dłuższego czasu zrobiłam sobie zakupy bez wyrzutów sumienia, więc to naprawdę super uczucie. I tak większość z tych, chyba wszystkie z tych rzeczy, które kupiłam, były na promocji, ale to dlatego, że teraz po prostu trwają wyprzedaże i aż szkoda było nie skorzystać i zamawiać rzeczy droższe, bo wiele sukienek, tak naprawdę wszystkie sukienki oprócz jednej, które tutaj się znajdują, były poniżej 50 zł. Niby to tylko kilka ubrań, ale tak naprawdę cieszę się bardzo i to też zwiastuje zakończenie trochę tego etapu wykańczania mieszkania, bo mamy skończone praktycznie wszystko. Brakuje nam tylko jednej szafy w przedpokoju i to koniec, więc koniec po prostu z oszczędzaniem pieniędzy i myśleniem tylko o tym, na co trzeba jeszcze wydać i to wcale nie małe pieniądze. Także koniec tego tematu. Otwieramy, przymierzamy i mam nadzieję, że wszystko będzie mi dobre, bo naprawdę chcę korzystać w końcu z tych ubrań i jakoś ładnie w końcu się ubrać, bo nawet ostatnio Dominik mi powiedział, że chodzę ciągle w tym samym i no niezaprzeczalnie był to fakt, po prostu nie miałam już się w co ubierać. Raczej wszystkie rzeczy, które zamawiałam, są takie bardziej eleganckie, ładne, wyjściowe. Ten kombinezon kupowałam osobno, dlatego że za pierwszym razem jak dodałam go do koszyka w kolorze i czarnym, i białym w rozmiarze XS, to wywaliło mnie i nie był już w ogóle dostępny na następny dzień, kiedy już zrobiłam poprzednie zamówienie, weszłam znowu na stronę i ten kombinezon był dostępny tylko w kolorze białym, tylko w rozmiarze S. Dlatego nie wiem, czy będzie mi dobry. Zdecydowanie lepsza na pewno byłaby XS, ale stwierdziłam, że zaryzykuję, zamówię, przymierzę, najwyżej zwrócę, a po prostu tak mi się podoba. No piękny jest, ale nie wiem, czy nie będzie mi za długi. Biały kombinezon, taki marynarkowy i z tyłu ma całe wycięte plecy. Ojej, strasznie długi. O, szkoda. Ten model sukienki widziałam później, jak ją zamówiłam w ogóle na TikToku. Jest to jakaś wiralowa sukienka. Zamówiłam ją i w kolorze białym, i w kolorze czarnym. Ona kosztowała 49 zł, także aż szkoda było jej nie wziąć. Tutaj jeszcze w kolorze czarnym, bardzo ładna. Następnie taka letnia, jasna sukieneczka, tutaj z takimi ściągaczami pod biustem. Wydaje mi się, że też będzie mi dobra. To też jest rozmiar XS i wydaje się całkiem mała, także jest nadzieja, że będę z tych zakupów zadowolona. Do tej sukienki nie do końca byłam przekonana. W sumie zamówiłam ją tak naprawdę trochę na próbę, bo stwierdziłam, że jak po prostu nie będzie mi pasować, to ją zwrócę. I ostatnia rzecz ze Stradivariusa to taki letni brązowy top. On kosztował z jakieś 20-30 zł, także stwierdziłam, że też biorę. Może najpierw zmierzę te ubrania, a potem przejdziemy do paczki z Reserved. Na początek ten top. Myślę, że bez szału, ale w sumie podoba mi się do jakichś takich eleganckich czarnych spodni. Myślę, że będzie ok, tym bardziej za tę cenę. No to super, takich topów, bluzeczek. Brakuje mi oczywiście <laughs> wszystkiego w szafie, ale takich zwykłych bluzek też, także raczej go sobie zostawię. Na pewno się przyda na jakieś ciepłe dni, o ile jeszcze takie będą w tym kraju. Ale niedługo wyjeżdżamy tak naprawdę prawie na 3 tygodnie. Tam będzie ciepło, będzie upalnie, więc na pewno taki top się przyda. Ta brązowa, ale skórzana sukienka raczej do zwrotu. Ja lubię trochę krótsze sukienki. Tutaj ona jest chyba dla mnie troszeczkę za długa i bardzo dziwnie układa się tutaj na ramionach. Wygląda, jakby miała takie ogromne kaptury. No te raczej zostawiam. Bardzo ładna, letnia, zwiewna sukieneczka. Bardzo podobają mi się w ogóle te ramionczka, takie rozszerzane z tymi sznurkami tutaj. Pięknie to wygląda. No z tej jestem bardzo zadowolona. Jestem ciekawa teraz, jak te wiralowe, tiktokowe. No bardzo ładna jest. Ten dekolt w ogóle jest przepiękny, tylko tutaj znowu nie odpowiada mi trochę długość. Wydaje mi się, że jest na mnie za długa. No tak jak powiedziałam wcześniej, ja lubię trochę krótsze sukienki. I wydaje mi się, że jakby była tej długości, to wyglądałaby o wiele lepiej. I teraz myślę, czy w sumie ich sobie nie zostawić i nie oddać do krawcowej na przeróbkę, bo one kosztowały tylko 49 zł. Nie wiem, czy znajdę takie tanie sukienki, takie ładne, eleganckie, które mi pasują jeszcze w dobrej długości. No jednak ten wzrost, ja mam 1,55 m, okazuje się być no często problematyczny, szczególnie właśnie w przypadku sukienek, a ona bardzo mi się podoba, dlatego chyba sobie ją zostawię i po prostu oddam do krawcowej do skrócenia. Jeszcze nie byłam z zasłonami, także akurat przy okazji nie będę musiała specjalnie jechać. Przy okazji po prostu rzucę wszystko i może też cena będzie lepsza, jak tyle rzeczy oddam. Także tej białej nawet już nie mierzę, ale wydaje mi się, że raczej ze mną zostają. Stradivarius to tak pół na pół, ale mamy jeszcze Reserved i tutaj w ogóle zamówiłam sobie buty. Takie balerinki akurat były dostępne w rozmiarze 35. Stwierdziłam, że właśnie do tych sukienek wszystkich mi się przydadzą, które pozamawiałam. Śmierdzą trochę chińszczyzną. Mam tutaj jeszcze jedną sukienkę, której jestem bardzo, bardzo ciekawa, bo na stronie bardzo mi się podobała, ale była dostępna w rozmiarze tylko od S-ki do L-ki. Także nie wiem, czy ta S-ka Nie będzie mi za szeroka. Ona by była przepiękna, ale jest mi no ewidentnie za duża. Wszędzie odstaje. Tutaj. Oj, okropnie. No niestety o wiele, o wiele za duża, ale szkoda, bo krój bardzo ładny. No niestety. Wzięłam sobie jeszcze takie panterkowe body, one kosztowały niecałe 20 zł. Ma fajny materiał i bardzo ładnie się układa, także na pewno zostaje. I w Reserved wzięłam jeszcze taką basicową, jakąś po prostu zwykłą bluzkę z krótkim rękawem, kosztowała 15 zł, więc tak naprawdę aż szkoda było nie wziąć. Czy to nawet do sklepu, czy na spacer z psami już też te takie bardziej ciarachowe ubrania miałam w takim stanie, że naprawdę aż wstyd było w tym z mieszkania wychodzić, dlatego takie rzeczy też się przydadzą, a teraz właśnie w Reserved dużo takich t-shirtów jest na promocji, czy to za 15-20 zł, także nawet na co dzień spoko. No i tak średnio jestem zadowolona z tych zakupów, ale to zawsze tak jest, jak już człowiek chce coś sobie kupić, to albo nic się nie podoba, albo nie ma rozmiaru, albo nie pasuje, także tak naprawdę na 100% zostawiam sobie to body, tę bluzkę, sukienkę ze Stradivariusa, tę zwiewną białą i chyba dwie te eleganckie sukienki wiralowe, które i tak będę musiała oddać do krawcowej do skrócenia. No i tyle. Reszta raczej wszystko do zwrotu, ale przynajmniej jak te zwroty mi przyjdą, to kupię sobie kolejne ubrania. O ile coś jeszcze w ogóle mi się spodoba w tych sklepach. Dzisiaj na obiad robimy łososia ze szparagami i pietruszkowym pire. Wczoraj znalazłam ten przepis i już to jedliśmy i było tak pyszne, także stwierdziłam, że muszę Wam to pokazać. Zrobicie to oczywiście i z Thermomixem, i bez, natomiast no, w Thermomixie pewnie będzie łatwiej. Na samym początku należy rozgrzać piekarnik do 220 stopni na funkcji grill. Następnie odważyć łososia. Tutaj w zależności ile chcecie, nas jest tylko dwójka, a tutaj jest przepis na aż 8 porcji, także robię o wiele mniej. Następnie przygotowujemy marynatę do łososia. Tutaj pokazuję Wam wszystkie składniki i proporcje. Z racji tego, że mam o wiele mniej łososia, to użyję tylko połowy z tego, co jest tutaj napisane. Kiedy w naczyniu mamy już wszystkie składniki, to całość miksujemy. Następnie na blaszce układamy sobie umyte szparagi bez twardych końcówek oraz naszego łososia na tych szparagach. I teraz łososia pędzelkiem będziemy smarować tą marynatą. I smarujemy tak bez oszczędzania. Jeśli jeszcze zostanie tej marynaty, to można nawet te szparagi trochę posmarować. I tak przygotowanego łososia na razie zostawiamy sobie na blaszce, bo teraz będziemy przygotowywać nasze pire. Do pire będą nam potrzebne ziemniaki, oczywiście pietruszka, cebula, mleko i przyprawy. I co jest świetne, to jak już sobie to przygotowujemy, to pire robi się 25 minut i dokładnie na tyle musimy wstawić nasze szparagi i łososia do piekarnika i potem wszystko jest gotowe w tym samym czasie.
Pamiętajcie, żeby ziemniaczki i pietruszkę pokroić w miarę na równomierne, drobne kawałki, dlatego że przez te 25 minut będziemy to gotować w mleku i żeby nie było żadnych twardych kawałków, to wszystko równomiernie musi zmięknąć. I zobaczcie, jak ten łosoś pięknie się przypiekł i na górze z tej marynaty zrobiła się taka fajna glazurka. To jest przepyszne. I po 25 minutach, kiedy wyjęliśmy łososia, to nasze pire również jest gotowe. Wystarczy je jeszcze tylko zmiksować. I gotowe. Jeśli ktoś lubi, to można pire posypać jeszcze odrobiną pietruszki dla ładnego wyglądu. Jedziemy właśnie zadbać o nasze telefony. Ja, jak widać, jakiś czas temu oczywiście zbiłam sobie szybkę. Co prawda jest to szybka ochronna, także tyle dobrze, wystarczy ją wymienić i będzie jak nowy. Poza tym mój case już trochę zżółkł, też przyda mu się wymiana. No i będziemy wymieniać też baterie. Stan naszych baterii w telefonach to aktualnie serwis. A tak jak już w poprzednim vlogu wspominałam, szykuje nam się niedługo taki długi, daleki wyjazd i chcemy, żeby nasze telefony były wtedy w dobrej kondycji.
Wiesz co, wymiana telefonu, ale na ten nowy model, co teraz będzie. A to, żeby mieć przy premierze, to właśnie jak tam jest z fakturą, bo tam słyszałem, że jest problem.
Dobra.
Sprawdzę sobie wszystko. Widzę, że ten już troszkę gorszy stanie.
Jak zawsze. <laughs>
Jesteśmy w restauracji i nie mamy telefonu, musimy ze sobą rozmawiać.
Trzeba rozmawiać. <laughs>
Ale dziwne, nie masz dwóch rzeczy telefonu, w sensie no jednej, ja jednego <laughs> i ty jednego i jest tak dziwnie, no.
I od razu jak wyszliśmy, to miałam takie poczucie, że już czegoś zapomniałam.
W sumie nigdy nie byliśmy w restauracji bez telefonu. To jest straszne.
Może powinniśmy tak robić.
Mamy już nasze pizzę po minucie.
Bardzo szybko przyszły.
Ostatnim razem mieliśmy tutaj taką, no chyba ja najbardziej pikantną rzecz, jaką jadłem w ogóle w życiu. Nazywa się Karolina, ta pizza. I masakra. Wypaliło mi po prostu język.
No jest bardzo pikantna.
Musiałem iść do toalety, bo oblewać się wodą, bo było mi niedobrze.
Oblewać się wodą. <laughs>
No nie do wytrzymania. Nie jadłem nic bardziej. Lubię pikantne w ogóle rzeczy, ale no to było już przesada.
Tak ostra. A teraz mamy zwykłe pepperoni, bo jest to w ogóle oferta lunchowa.
Teraz mamy zwykłą. Taką pizzę i kolę za 29,90.
Ona jest od poniedziałku do piątku taka oferta, więc super. Od 14 do 17.
Grube ciasto. Można powiedzieć, że pierwszy raz jem tą pizzę i się nią będę delektował, bo wtedy się po prostu nie, walczyłem <laughs> z tą pizzą.
Męczyłeś. <laughs> Smacznego.
Dziękuję.
Zobaczcie tylko tą koronę sera.
Co?
Zobaczcie tylko tą koronę sera. Słyszycie, jak to ciasto chrupie? To jest ASMR.
Odebraliśmy właśnie telefony. Bateria wymieniona, szybka wymieniona, wygląda pięknie. No i wybrałam sobie też nowego case'a, taki różowiutki. Takiego samego case'a ma też Dominik, tylko że w kolorze niebieskim. Także mamy teraz takie matching, fajnie wyglądają. O, teraz nawet case'y mamy pod kolor telefonów. I w prezencie dostaliśmy jeszcze magiczny papier ze zbitej szybki. Jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzi, szczególnie na MacBooku od Dominika. Dominik ma takiego ciemnego MacBooka, który bardzo się palcuje, więc zobaczymy, jak się sprawdzi magiczny papier.
Jak to zobaczyłem na półce, to tak mówię, wygląda jak ręczniki, ale nie wiem, może to jest jakaś ładowarka albo coś.
A pan mówi, że to są ręczniki.
<laughs> Tak, magiczny papier, no.
I właściwie wszystkie serwisy od lat robimy w zbitej szybce. Zawsze jesteśmy bardzo zadowoleni. Mamy też bardzo dużo akcesoriów ze zbitej szybki, czy to właśnie szybki ochronne, czy to case'y. Ja mam nawet magiczny sznurek, mamy też magiczne butelki i ze wszystkich produktów jesteśmy bardzo zadowoleni, także zbita szybka polecamy. Są w wielu miastach w Polsce. Czekam właśnie na taksówkę i zaraz jadę do fryzjera. Jadę na moją pierwszą w życiu metamorfozę. Jadę rozjaśniać włosy. Jestem bardzo ciekawa, jak będę wyglądać i szczerze mówiąc trochę się stresuję, ale bardziej się nie mogę doczekać tego efektu końcowego. Także zaraz wychodzę, pobrałam sobie nawet jakieś odcinki serialu na Netflixie. Biorę ze sobą laptopa, prowiant i tak dalej, bo wiem, że spędzę tam 8 godzin, ale w ogóle nie obawiam się o swoje włosy. Wiem, że jadę do naprawdę dobrego miejsca, do profesjonalistów. Jest to salon EnVogue w Katowicach. Byłam już tam 2 razy, natomiast tylko na tonowaniu włosów. Teraz będę przechodzić całą metamorfozę. Obserwuję ich już długi czas na Instagramie. Widzę, jak piękne kolory robią na głowach, także no mam nadzieję, że dzisiaj ja wyjdę z takim pięknym kolorem i zupełnie innym niż mam teraz.
Oj, <laughs> dziękuję bardzo.
Jadłam, no. Bardzo dobre.
A robi mój brat. No, to taki mamy insight po prostu na każdą okazję, a on chyba zawsze mówi, że ja ci będę łapówka.
Takim lustrem.
O Boże, <laughs> ładnie, ale ja się nie poznaję. O kurde. Ale piękny jest ten kolor. Ale jestem
Dawid by lepszy zrobił 9-1.
O Boże, jestem w szoku. Nie da się opisać tych emocji, szczerze mówiąc chyba.
Chodź,
Nie
Nie no, bardzo ładnie, ale jeszcze muszę się...
to nie ty.
Teraz będę do każdego lustra, do jakiego będę podchodzić, to będę się przeglądać.
Ja już widzę, jak będziesz jechała samochodem teraz, to po prostu w lusterku, no nie?
No. O Jezu. Aż mi się ręce trzęsą trochę.
Wiesz co, zrobiliśmy taki kontrolowany odrost, to co mówiłem, żeby wiesz, nie było tak jak u dziewczyn, że co miesiąc, tak jak Klauducha jedna i druga robi, tylko wiesz, one po prostu dłużej, tak?
Nie, ładnie, fajnie, no. Tak, że mogą.
Wtedy po prostu naturalnie i ten.
Dziękuję bardzo, dziękuję, to naprawdę super.
Pamiętasz, że blondy też więcej pielęgnacji, tak?
No właśnie, właśnie wiem.
I z tymi końcówami my zrobiliśmy tak, później ewentualnie, wiesz, możemy się na tonowania, więc możemy się bawić z tymi końcówami, tak? Na zasadzie, że wiesz, robicie cieplejsze, bardziej zimne, są takie opalizujące też fajne kolory, więc to się można bawić.
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami już w nowej odsłonie jako blondynka. Koniecznie dajcie znać, co myślicie i jak Wam się podoba ta metamorfoza. Ja wciąż się oswajam ze swoim nowym wyglądem. Nigdy wcześniej nie robiłam nic z włosami, a na pewno ich nie rozjaśniałam, więc tak naprawdę nie wiedziałam, jak będę wyglądać i szczerze mówiąc na fotelu przeżyłam trochę szok. I w ogóle zauważyłam, że ja tak średnio znoszę jakieś duże zmiany pod tym względem, że przez pierwsze dni tak samo było, jak się przeprowadzaliśmy, tak samo było, jak mieliśmy dwa Szczeniaki i za pierwszym razem Elmo i za drugim razem Erniego, to mam tak, że przez pierwsze dni ja muszę nauczyć się jakby żyć na nowo w tej nowej rzeczywistości i te pierwsze dni to po prostu totalna rozsypka i chaos, nie mogę się na niczym skupić i tak też było wczoraj i przedwczoraj. I może brzmi to trochę śmiesznie, ale wierzę, że są osoby, które też tak mają i dzisiaj zaczynam mój drugi pełny dzień w tym kolorze włosów w nowej odsłonie i dopiero jestem w stanie jakoś normalnie funkcjonować. I od razu dla tych, którzy być może będą zainteresowani moimi włosami, zajmował się Sebastian i Klaudia, ale ogólnie uważam, że wszyscy fryzjerzy tam to specjaliści w EnVogue, dlatego że przez cały dzień, jak tam siedziałam, bo byłam tam od godziny 9 do 19:30, czyli praktycznie do samego końca, do ostatniego klienta ja tam siedziałam i tutaj szczególne podziękowania dla Sebastiana i Klaudii, bo ja po tym dniu byłam wykończona, a nie chcę wiedzieć, jak oni się czuli. Przez cały dzień trochę klientek przez salon się przewinęło i nie widziałam, żeby od kogokolwiek ktoś wychodził niezadowolony albo z brzydkimi włosami. Także jeśli szukacie jakiegoś sprawdzonego miejsca, to naprawdę polecam, tym bardziej, że bardzo profesjonalnie wszyscy podeszli do mojej metamorfozy, dlatego że najpierw byłam umówiona w ogóle na konsultację i ustalaliśmy, co chciałabym z moimi włosami zrobić, jakie są możliwości, co da się z nimi zrobić. Następnie jakiś czas później byłam w ogóle na próbie rozjaśniania tych włosów i właśnie Sebastian i Klaudia sprawdzali, jakie stężenie rozjaśniacza będzie dla mnie najlepsze, czy te włosy to wytrzymają, więc zanim wyszłam z takimi jasnymi włosami, to wszystko było po kolei sprawdzane i jak już wiedzieliśmy, że uda się to zrobić, że uda nam się osiągnąć taki efekt, a moje włosy to wytrzymają, no to umówiliśmy się na tę metamorfozę. I pamiętam, że właśnie za pierwszym razem, jak byłam na konsultacji, to Klaudia wspominała mi, że rozjaśniane włosy zdecydowanie wymagają więcej pielęgnacji, więcej uwagi, czy jestem na pewno na to gotowa. I z takich plusów to powiedziała też, że rozjaśniane włosy mniej się przetłuszczają i mimo, że ja mam ciemne włosy od skóry głowy, tak one faktycznie wyglądają dłużej, świeżo. Dzisiaj jest ich drugi dzień. Wystylizowałam je sobie na krem i szczotkę, które za chwilę Wam pokażę. I jestem w szoku, bo one wyglądają bardzo ładnie i świeżo. Jak miałam moje naturalne włosy, to na drugi dzień one były takie, że no mogłam w nich wyjść, ale nie do końca czułam się taka czysta na 100%, a tutaj nie mam tego problemu, więc to jest na pewno plus. Kolejnym plusem jest to, że te włosy rozjaśniane zauważyłam, że zdecydowanie mniej się odgniatają. Moje naturalne włosy bardzo mocno się odgniatały, jak tylko założyłam na nie gumkę, to od razu było widać odcięcie. Ja nigdy nie śpię w rozpuszczonych włosach, więc na noc albo zwijałam je w luźnego koka, albo w warkoczyka. Rano jak wstawałam, to już widziałam odgniecenia i te włosy tak naprawdę nadawały się albo do spięcia w ciągu dnia, albo do wystylizowania, a najlepiej umycia na nowo. Ale z minusów Ja już rozumiem, o co chodziło z tą pielęgnacją i o co chodzi z pielęgnacją włosów rozjaśnianych i zderzyłam się ze ścianą tak naprawdę już przy pierwszym myciu, które robiłam wczoraj. Jak myłam moje naturalne włosy, to one były takie gładziutkie, nakładałam sobie szampon, pod palcami były takie miłe, ta woda z nich tak ociekała, a te... Od razu czuć, że te włosy są o wiele bardziej szorstkie, że w ogóle podczas mycia szamponem trzeba uważać, bo one mogą się plątać i no, na początku byłam trochę zaskoczona. Następnie po myciu wzięłam się za suszenie tych włosów i przez to, że maskę trzymałam o wiele za krótko i nałożyłam ją na włosy tak naprawdę byle jak, to one mi się troszeczkę spuszyły te włosy wczoraj i wczoraj jeszcze tak po tym myciu byłam taka trochę, miałam mieszane uczucia, natomiast teraz już znalazłam na nie patent, na pewno lepsze kosmetyki i zamówiłam sobie taki szampon oraz odżywkę z Kerastase, tej samej serii. Jeszcze ich nie używałam, bo one przyszły mi dopiero wczoraj po myciu tych włosów, także będę dawać znać, jak mi się sprawdzają. I właśnie Sebastian po całej koloryzacji powiedział mi, że poleca mi używać fioletowego szamponu tak raz w tygodniu, żeby trochę ochłodzić ten kolor, bo wiadomo, jak to rozjaśnione włosy mogą z czasem po prostu żółknąć i zamówiłam sobie taki z Moroccan Oil i od razu Dominika też przestrzegłam, że moich kosmetyków to ma nie dotykać. Wiecie, ile zapłaciłam za te trzy kosmetyki? 317? What? Ale dobra, chciałaś babo, to masz, podobno są wydajne, więc jeśli będę ich jakoś z głową używać, to starczą mi na długo. A jeśli chodzi o stylizację tych włosów, to dzisiaj one bardzo mi się podobają, są takie gładziutkie i o wiele mniej spuszone, dlatego że wystylizowałam je sobie na ten krem. Tym razem właśnie użyłam go na suche włosy, także najpierw posmarowałam sobie włosy tym kremem, a potem wystylizowałam je na tę szczotkę z Revlonu. Ona teraz ma tutaj pełno włosów, także nie zwracajcie na to uwagi, jeszcze jej nie oczyściłam. Kiedyś ta szczotka była wiralowa, ja ją kupiłam dawno, dawno temu i ona była spoko, natomiast na tych moich naturalnych włosach no to nie robiła jakoś szału, bo one i tak, i tak były gładkie te włosy. Tutaj uważam, że ta szczotka super mi się dzisiaj sprawdziła i będę tę metodę jeszcze testować, będę też stylizować te włosy od razu po suszeniu, jak te włosy jeszcze będą takie bardziej wilgotne, ale już na pewno na suche włosy naprawdę spoko się sprawdza. To tylko drugi dzień, a już mam tyle doświadczenia z tymi włosami, ale naprawdę interesuję się dużo też rozmawiam z moją koleżanką, która ma już bardzo długo rozjaśniane włosy i chcę dbać o te włosy, bo nie po to je rozjaśniałam, żeby one teraz wyglądały brzydko, także chcę, żeby zawsze wyglądały ładnie. Także będę się na tym skupiać, będę się do tego przykładać, a teraz się zbieram, bo zaraz mamy 13 i wychodzimy z Dominikiem, a wychodzimy, słuchajcie, na randkę. Ostatnio postanowiliśmy sobie, że raz w tygodniu jedno z nas na zmiany będzie organizowało taki dzień niespodzianek i będą to takie randki. Teraz przyszła moja kolej.
I mam nadzieję, że w ogóle uda mi się Dominika zaskoczyć. On w ogóle nie wie, gdzie jedziemy. Pierwsza rzecz to będzie taka aktywność, a potem jedziemy coś zjeść. No jestem ciekawa, czy się domyśla. Jesteśmy już na miejscu, tam jest nasze miejsce docelowe, ale chyba nie widać. Idziemy na strzelnicę. Dominik teraz już trochę się domyślił.
Co mówisz? Tak, no domyśliłem się, bo już jak byliśmy w sumie przy celu, po drugiej stronie i wiedziałem, że to jest strzelnica po prostu na tej ulicy, a nie byłem nigdy i w sumie chyba chcieliśmy iść kiedyś nawet, ale nic ten.
Tak, kiedyś o tym rozmawialiśmy, potem długo nie podejmowaliśmy tego tematu, więc stwierdziłam, że trochę cię to zaskoczy.
Więc fajnie. Szczerze mówiąc, na początku Paulina mi mówi, no, że nie mogłaby iść w sukience, to sobie pomyślałem skok na bungee i tak mówię, kurwa, nie wiem, czy bym chciał. <laughs>
No ale na strzelnicy też bym głupio w sukience wyglądała.
Ale na strzelnicę, no to spoko, spoko. Nie, serio, pomyślałem, jak wyjeżdżaliśmy z garażu, to myślałem, że bungee i tak się przez chwilę nawet przestraszyłem, że chyba nie chcę.
Weź! Ja bym sama nie chciała. Jak oceniasz moją niespodziankę? Najlepsze jest to, że niespodzianka się udała. Dominik w ogóle się nie spodziewał, więc jestem z siebie dumna.
Dopiero minutę przed celem się zorientowałem i strzeliłem wtedy, no strzeliłem, że jest to strzelnica. Podobało mi się bardzo, trochę postrzelaliśmy, bo razem wykorzystaliśmy 70 nabojów. Ja strzelałem z trzech różnych broni, Paulina też, więc fajnie, fajnie. Jeżeli nie byliście, to polecam. No jest mega głośno.
Mi się też podobało. Coś innego, fajne doświadczenie, przynajmniej trzymać broń w ogóle w ręce.
Coś innego i wydawało mi się, że jest to trochę łatwiejsze niż w rzeczywistości było. No bo oddalaliśmy sobie tą tarczę na 10 metrów. No i nie jest to takie proste wycelować, nie?
No, to prawda. I przerażające jest trochę to, właśnie ten hałas na miejscu i to, że tak naprawdę te naboje są takie, takie wielkie i w ogóle no to jest...
Duże, szczególnie do tych karabinów.
To jest straszne trochę, no.
A już ja już szczerze mówiąc zapomniałem, no bo ja ostatni raz strzelałem w wojsku,
O Jezus. Chyba w grze.
więc się stare dobre czasy przypomniały.
<laughs> Okej, a teraz wyszliśmy z pieskami, bo siedzieli w domciu. Czekali na nas.